O, już siódma. I dziś zakończenie roku szkolnego. Mam na ósmą trzydzieści. A więc zjem coś, umyję zęby i pójdę do szkoły. Jedną godzinę później. Dobra, już jestem i jest ósma dwadzieścia. A więc idę do klasy. Dziesięć minut później.
Witajcie dzieci na kolejnym zakończeniu roku szkolnego. Dzisiaj dostaniecie swoje świadectwa. A więc na początku sprawdzę, czy wszyscy są. Białoruś, Czechy, Polska, Rosja, Włochy.
Jestem. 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 Jestem.
Wszyscy są oprócz Ukrainy.
No bo ona ma wojnę i nie mogła przyjść. Tak jak rok temu.
A no tak. A więc teraz rozdam wam świadectwa.
Piętnaście minut później.
Dobra, już możecie iść do domu i cieszyć się wakacjami.
Wakacje.